Witam na przeglądzie w sklepie Action. W tym filmie zobaczycie nowości, dekoracje, ozdoby i akcesoria, jakie kupić można w tym sklepie. Nowości jest dużo, dlatego warto obejrzeć film do końca. Jeśli jesteś tu nowy, zostaw obserwację, aby być na bieżąco z następnymi nagraniami. Możesz też udostępnić ten film, jeśli uważasz, że komuś mógłby się spodobać. Zostaw łapkę w górę, jeśli któraś z rzeczy widocznych w nagraniu spodobała Ci się. Dziękuję za wszystkie pozytywne komentarze i zapraszam do oglądania. Jedną z nowości w sklepie Action jest okrągła, kilkupoziomowa karuzela z przyprawami. Zestaw poza tym zawiera 12 pojemniczków na przyprawy. Komplet kupić możemy za niecałe 30 zł. Karuzela ma wysokość 19,5 i średnicę około 17 cm. Wysokość pojemników na przyprawy to niecałe 10 cm. W sklepie Action kupić możemy także automatyczną obrotową szczotkę do czyszczenia. Kosztuje niecałe 35 zł, jest z możliwością ładowania. Opakowanie zawiera 3 różne końcówki. Nadają się one do czyszczenia różnego rodzaju powierzchni. Sprawdzą się na przykład w kuchni lub w łazience. Szczotka czyści z prędkością 300 obrotów na minutę. A oto przykładowe rzeczy, jakie wyczyścić można za pomocą tej szczotki. Czas działania po naładowaniu to około 2,5 godziny. Niecałe 4 zł kosztuje szklanka żebrowana mająca pojemność 220 ml. Jak widać, dostępna jest w kilku kolorach. Może być myta w zmywarce. Wśród nowości w sklepie Action są także widoczne teraz talerzyki oraz miseczki. Zarówno jedne, jak i drugie dostępne są w tych samych wzorach i kolorach. Porcelanowy talerzyk o średnicy 11 cm kosztuje niecałe 5 zł. 4 zł 95 groszy to cena porcelanowej miski z tej serii. Tego rodzaju naczynia mogą być myte w zmywarce, nie nadają się do mikrofalówki ani do piekarnika. Tak właśnie wyglądają talerzyki i wzory na nich. A oto niewielka miska, która wzory ma zarówno na zewnątrz, jak i w środku.
W sklepie Action kupić możemy także różnokolorowe kubeczki do kawy. Cena kubeczka to niecałe 10 zł, ma pojemność 400 ml. Każdy z kubeczków ma uchwyt i ranty w kolorze złotym. Ten porcelanowy kubeczek może być myty w zmywarce, nadaje się także do mikrofalówki. Tego rodzaju tace pokazywałam już we wcześniejszych moich nagraniach. Niecałe 12 zł kosztują mniejsze tace z tej serii, takie właśnie jak ta. Ma wymiar 25 na 17,5 cm, wykonana jest z papierowego sznurka, dostępna w kilku kolorach. W sklepie Action kupić możemy także różnokolorowe sztuczne tulipany w doniczkach. Dekoracja kosztuje niecałe 17 zł. Każda z tych ozdób ma wysokość 25 cm. Ta dekoracja ścienna kosztuje 24 zł 95 groszy. Ma wymiary 39 na 49 cm. Dostępna jest w kilku wzorach i dwóch kolorach.
W sklepie Action jest też parownica do ubrań mająca moc 1200 W. Ma wyjmowany zbiornik na wodę mający pojemność 180 ml. Stopę ceramiczną i przewód zasilający mający długość 190 cm. Zestaw zawiera szczotkę do tkanin oraz miarkę. Bez trudu usuwa zagniecenia z różnego rodzaju tkanin. Można nią wyprasować zarówno ubrania lub na przykład zasłony. Dzięki kompaktowym wymiarom przyda się zarówno w domu, jak i w podróży. Pozostałe informacje widoczne są na opakowaniu. Parownicę w sklepie Action kupić możemy za niecałe 90 zł. Za niecałe 45 zł kupić możemy tą dekoracyjną doniczkę. Owocowy ogrodowy krasnal dostępny jest w kilku wzorach. Wśród nich jest na przykład krasnal z czapką winogronową, cytrynową lub, jak za chwilę zobaczycie, także z czapką truskawkową. Doniczka jest ogrodowa, ale nadaje się do użytku wewnątrz, jak i na zewnątrz. A oto ogrodowe oświetlenie LED, którego cena to niecałe 18 zł. Tak wygląda balon z elementem solarnym. Jak można zauważyć, balon ma kształt serca. Oświetlenie włącza się automatycznie po zmroku, świeci do 8 godzin po całkowitym naładowaniu. Lampka posiada przycisk umożliwiający włączenie lub wyłączenie oświetlenia. A oto figurki ogrodowe, jakie kupić możemy w sklepie Action. Każda z nich kosztuje niecałe 9 zł. Wybierać możemy pomiędzy kilkoma wzorami figurek przedstawiających zwierzę z parasolem. Widoczny teraz dekoracyjny motyl jest metalowy. Ma szerokość około 40 cm, kosztuje niecałe 9 zł. Dostępny jest w kilku kolorach. Tak wyglądają niektóre z nich.
Dekoracja przedstawiająca gekony, jaką właśnie teraz widzicie, również jest metalowa. Poza gekonami w zestawie kupić możemy także różnokolorowe motyle. Cena takiej ozdoby to niecałe 13 zł. 24 zł 95 groszy kosztuje następna nowość w sklepie Action, jaką jest ceramiczny wazon. Ma średnicę 13,5 i wysokość około 22 cm. Wazon dostępny jest w jednym wzorze i kilku kolorach do wyboru. A oto okrągła metalowa dekoracja naścienna z kilkoma ramkami na zdjęcia. Okrągłe metalowe obramowanie, w jakim znajdują się ramki, ma średnicę 38 cm. Ramki na zdjęcia mają kilka różnych wymiarów. Dekoracja dostępna jest z obramowaniem w kilku kolorach, kosztuje 34 zł i 95 groszy. Wśród nowości w sklepie Action znaleźć możemy też na przykład druciany metalowy świecznik. Każdy z widocznych teraz ma średnicę 13 i wysokość 16 cm. Świecznik dostępny w kilku kolorach kosztuje niecałe 15 zł. Nowością jest też ta metalowa latarenka, której cena to niecałe 25 zł. Ma wysokość 18 cm i tak jak wcześniej pokazany świecznik dostępna jest w kilku kolorach. W sklepie Action kupić możemy także zestaw 15 zapachowych tea lightów. Komplet podgrzewaczy w szklanym słoiku kosztuje niecałe 9 zł. Tea lighty dostępne są w kilku widocznych teraz zapachach do wyboru. Pokrywka słoika służyć może jednocześnie jako podstawka na podgrzewacz.
Zestaw 15 podgrzewaczy kosztuje niecałe 9 zł. Poza tym w sklepie Action kupić możemy także takie zapachowe dyfuzory. Dyfuzor z olejkiem eterycznym ma pojemność 150 ml, kosztuje 17 zł i 95 groszy. Wybierać możemy pomiędzy kilkoma wiosennymi kwiatowymi zapachami. A oto następna nowość w sklepie Action, jaką jest ta dwupoziomowa etażerka. Taka jak ta dostępna jest z talerzami w kilku różnych kolorach do wyboru. Mniejszy ma średnicę 19, większy 24 cm. Tak wyglądają następne pośród kilku różnokolorowych etażerek do wyboru. Talerzyki są porcelanowe. Etażerka kosztuje niecałe 28 zł. 8 zł i 95 groszy to cena okrągłej, wzorzystej podkładki na stół, mającej średnicę 38 cm. Teraz możecie zobaczyć niektóre z wzorów na podkładce. W sklepie Action za niecałe 30 zł kupić możemy pluszowy uchwyt na tablet. Może być użyty także jako uchwyt na książkę. Do wyboru jest na przykład z motywem lwa lub dinozaura. Zapraszam do obejrzenia następnych oraz poprzednich filmów, do których linki znajdziecie w opisie tego nagrania. Dziękuję za obejrzenie filmu.